Siema wszystkim. Dzisiaj pokażemy dalej remont silnika Andorii. I tak, no nie, niestety nie nagrał mi się materiał, ale tak, tutaj przykręciłem już. Zresztą to widzieliście, jak poprzednio przykręcałem. Wbiłem symering, z tej strony dwie śruby na panewkę od korby już jest założone. I teraz tak, śrubę udało mi się dokupić. Sam ją przewierciłem, na tej pokażę, przewierciłem wiertem na wylot i jak były śruby skręcone już na korbie, to wtedy drucikiem w taką ósemkę z dwie śruby razem łączyłem. To jest po to, żeby się nie odkręcało. Tak, tak było fabrycznie. No i co, i z tamtej strony, z tamtej strony e, od drugiego jakiegoś starego silnika, bo założyłem e, to, dlatego że tutaj już widzę, ktoś przerobił albo było oryginalnie, mm, oryginalnie przerobione na, yy, na linkę. No i założyłem to, no nie wiem, czy dobrze zrobiłem, ale, no ale tak zrobiłem. Teraz tak, tu muszę założyć symering i wcisnąć to koło i tu już będziemy zakręcać. Ta strona będzie już na gotowo, później wezmę się za odkręcenie baku, później filtra do, do, do wyczyszczenia, to wszystko pójdzie. Chociaż bak też mam drugi, zobaczymy, jak nie da się tego wyczyścić, to założę, założę tamten drugi. Lepiej z piachem. Tutaj na razie jest luz, dlatego że o-ring zaciska się, symering zaciska się tutaj na, na kole. Dobra, to mamy. <coughs> Tu idę tylko leciutko szlifnąć, żeby tam mi ładnie naszło na, na ten klin.
Ładnie idzie. Dobra, już jest inny dźwięk, także doszło ładnie. Wał, wszystko się ładnie kręci, także żyję nadzieją, że to będzie działało. Na razie nie będę rozbierał tutaj ani pompy, ani, e, ani wtrysku, bo mi by on chodził do końca. Także zobaczymy. Dobra, tu już mamy. Poszukam teraz śruby i nie kojarzę, czy to była jakaś nakrę-, ten podkładka. Dobra, według instrukcji tu nie było nic, tylko była ta śruba bez, bez podkładki. No i co? Tak naprawdę teraz to chyba dokręcić to młotkiem. No takiego klucza nie mam. To pewnie musi być dobrze dokręcone. Myślałem, że koło będę najpierw zakładał, ale nie, najpierw odkręcę e, zbiornik, bo później będą, e, będzie słaby dostęp do, do, do tych śrub od zbiornika. I tutaj chyba przelew jest. Tak, to będzie przelew. Też muszę odkręcić. No i zobaczę, co tam ciekawego w tym baku jest. Jak, jak nie, no to wymieniam na drugi. Tam raz, dwa, trzy, cztery. I z tamtej strony też powinny być cztery, ale są trzy. Jedna poszła sobie gdzieś. Tutaj są czternastki wszędzie, tak jakoś nie po polskiemu. Tutaj ten przelew. Przelew też będę musiał wyczyścić, bo nie wiem, co tam jest tak naprawdę, też Saigon pewnie. Hmm. Ta guma to już do wywalenia będzie.
Chyba. Zobaczymy. Dobra, idę zobaczyć coś, co w tym baku. O Jezus Maria. Piszczy. I chyba już wiem, że będę wymieniał na drugi. Tu jest cała guma. No, ten jest suchutki, czyściutki. Także prawdopodobnie ten będę zakładał. Jeszcze zaraz przejrzę dokładnie. Zobaczymy. Wypłukałem stary zbiornik. Znaczy stary, drugi. Na pewno będzie lepszy niż ten, co był zamontowany, bo tam się zrobiła galareta. O. Zbiornik już będziemy mieli wyczyszczony. Dobra, tu mamy jeszcze gdzieś tą gumę, to się założy od razu. Niech będzie oryginalnie. Teraz dokręcę tu jeszcze tą śrubę. Odkręcamy wężyk od przelewu, trzeba sprawdzić, czy jest szczelny. Drożny tak naprawdę. Chodź tata zobaczy, tam dmucha jak ten. No tak kurwa. To duży opór zostawia.
Podstawiona. Może tam jeszcze w tym na pewno paliwo będzie. No kurwa, chyba czysty jest nawet. Tak mi się za...
Najwyżej, najwyżej go wyczyści.
jak nie zaszła.
Zaraz go ten. Zaraz zobaczymy, najwyżej go tylko przeczyści.
No kurde, to będzie luźne. Zobaczymy, jak ścisnę.
A fez luźny jest?
No dosyć, dosyć mocno. Zobaczymy, jak go ścisnę.
Ja już był jak...
Dobra, tu mamy. No i teraz tak. Tu odkręcić. Ale coś tu jeszcze się odpowietrza pewnie. No ale zobaczymy. Dobra, już jest ten. Tu muszę poprawić.
Jest ta z boku śrubka przy filtrze. Nie wiem, czy ją ruszyć.
Kurde, myślałem, że bak cieknie. A to polałem po baku. A to i tak. A, a która może być godzina?
Co?
Która może być godzina?
A czemu?
Zresztą dostrzelę. Tak, odpowietrzyłem, tylko teraz trzeba by było znaleźć, kurwa, taką małą gumeczkę, bo, bo ta, jak odkręciłem, to się rozpadła. Taki mały skokiel. Dobra, udało się odpowietrzyć. Jak widać, ciśnienie jest. Tu trzeba zakręcić teraz. No i co? I tam odpowietrzymy. Od tego. Po kolei. No najważniejsze, że tu pompa działa. Dobra, idę po kluczyk, tu zakręcę. I tam będzie trzeba przypuścić, popuścić przy wtrysku. O, daje ładnie.
Daj.
No i tak naprawdę tutaj już mamy odpowietrzone.
No i dobra, to już zostaw. Dokręć tylko i koło zamachowe robić.
Tak jest, koło zamachowe. No i olej by się przydał jeszcze do silnika. Ale to jest wszystko toporne, ja pierdzielę.
No to no kurwa spod siekiery, ale to chodziło.
No.
Dlatego myślisz, przy łucaniach wiesz, jak to...
O, ale, ale, ale opór teraz stawia, jak zakręciłem.
No, no już odpowietrzony jest.
Dobra, to mamy teraz wszystko. Paliwko na razie można zamknąć. No i co, koło. Ten clean, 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 no clean muszę dorobić.
Jaki? Klin trzeba dorobić.
Olej. No i co? I odpalamy.